I am packing my bags, I am leaving. Think I'm going to Paris or Rome. I gotta get out of this god-awful place that I used to call my home. Maybe I'm going to London. Gotta find someplace new. I'll move to a dump in a faraway slum to help me forget about you. I might be going to sunny California. I'll go surfing the waves till I drown. I really don't care. I will go anywhere. I just gotta get out of this town. 'Cause I see you in every
Co?
Kiedyś jak miałem formę, to tak cały czas ci się napinałem do filmu, nie?
A że teraz nie masz, to tak nie robisz, nie?
Nie, <laughs> naprawdę nie.
To jest forma tatusiowa.
Kiedyś... Pokazać ci, jakbym szedł normalnie, tam 10 lat temu?
Dawaj. <laughs> Tak było, pamiętacie? Cały czas tak robił. Ale teraz też jest forma, no.
<laughs> Tak by było kiedyś.
Szybko się pomaluję i robię śniadanie, dobra?
Dobrze.
A jesteś już głodny?
Jestem, ale wiesz, jak to jest, nie? Że ja trzymam to. Pomyśl, że jak o 5 wstałem, to jest 10, 5 godzin nie jem.
Ja nie wiem, jak ty to robisz.
Ale to dobrze, nie? To tak, to jest bardzo zdrowe. A byłem na padlu.
Nie dałabym rady o piątej.
<laughs> Ale wiesz, co zauważyłem? Na przykład grałem, nie wiem, z 5-6 razy rano, bez śniadania, tak jak teraz zawsze, na padlu.
No.
I raz pomyślałem sobie, nie, jakoś słabo się czuję, muszę zjeść. Najgorszy padel. To tak samo jak się ścigaliśmy w Azja Express i się najedliśmy.
To było najgorsze.
Identycznie.
Jak byliśmy w Azji, to nawet się cieszyliśmy czasami z rana, że nie ma nic do jedzenia. To znaczy, chciało się zjeść i jak ktoś dawał, no to się jadło, ale jak ktoś nam nie dał jedzenia, to był najlepszy nasz wyścig.
No na głodzie.
Bo mieliśmy dużo siły, od razu po jedzeniu z rana robiliśmy się senni. Pamiętam nawet kiedyś, że z rana dostaliśmy takie duże śniadanie, wsiedliśmy do ciężarówki I zasnęliśmy na 3 godziny i 3 godziny jechaliśmy z chłopem jakimś.
Zasnęliśmy. Tak.
Nie?
Ale najważniejsze było, że faktycznie, że się ścigaliśmy na głodniaka najlepiej i w którymś momencie wyścig był o amulet, a my już z czasem programu powiedzieliśmy, nie chcemy tego amuletu i z Adasiem powiedzieliśmy, dawaj, pójdziemy do restauracji, prawda?
Tak było.
Wszyscy, ja, Adaś, ty, tato Adasia, i pójdziemy do restauracji, poprosimy o jedzenie.
No.
Czyli wszyscy ruszyli się ścigać o amulety, a my luz. Jak my zjedliśmy, dostaliśmy faktycznie, dostaliśmy danie, dostaliśmy coś tam, piwko.
A później po tej restauracji poszliśmy na te lody, co wszyscy mówili, że tak naciągnęłam pana na lody.
Tak, tak. I jak wtedy my się najedliśmy, jak zrobiliśmy, tak, to wszystko, to wow.
Ale był dzień. To był nasz najgorszy wyścig. Dobrze, że akurat tego dnia nie odpadaliśmy.
No to było świadome, no dlatego usiedliśmy w restauracji, ale mimo wszystko.
No i poprosiliśmy pana, ja chyba tam zagadałam i dał nam jedzenie, obiad, piwko, to było super. Tylko że było po wyścigu, więc coś w tym jest, że lepiej nie jeść, jest się bardziej produktywnym. Znaczy nie, może nie jeść, ale mało. Albo później właśnie śniadanie.
No ogólnie bez jedzenia umysł, organizm jest czystszy. No wiadomo, nie mówmy o jakimś tam ekstremum, gdzie nie jesz bardzo, bardzo długo, ale jeśli chodzi o takie posty, no to jest czystość umysłu, jest tam nic nie pracuje, wszystko jest, wiesz, więc to jest dobre.
Ja na przykład nie dałabym rady teraz z rana się malować.
Ale sama zaczęłaś, kiedyś to ty wprowadziłaś w domu post przerywany.
Tak, ale już musiałam z rana jęczmień wypić, żeby móc pociągnąć ten poranek.
A no tak.
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not.
Ile ja pytań miałam o to, kiedy w końcu będę miała dla Was kod na Primabiotic. Proszę bardzo, dzisiaj. Mój kod jest standardowo taki sam jak zawsze, czyli kod Andziaks. Z nim macie minus 10% rabatu na Primabiotic. Natomiast teraz jest promocja Black Summer, z którą jeżeli kupicie 3 takie opakowania, to zyskujecie 200 zł i tak jak zawsze, jak już pamiętacie z wcześniejszych promocji, te dwie promocje się razem łączą, także można sobie naprawdę bardzo fajną kwotę zaoszczędzić. Ja tutaj mam kwas hialuronowy do picia i w środku mamy 30 takich shotów. Jest to miesięczna kuracja. Smak mango, więc po prostu idealnie teraz na wakacje. W środku jest koenzym Q10, który spowalnia procesy starzenia. Dodatkowo mamy tutaj witaminę C, cynk, biotynę, niacynę, więc to po prostu jest taka bomba witaminowa. Same najlepsze rzeczy dla Waszej skóry. Kwas hialuronowy rewelacyjnie nawilża skórę. Dodaje jej blasku, więc jeżeli chcecie zadbać o swoją skórę, to taki oto szocik raz dziennie. Ja Wam oczywiście jak zawsze link zostawiam w opisie, ale korzystając teraz z tej promocji Black Summer, to wtedy macie na 3 miesiące, bo tam są te 3 pudełka. No i tak jak pamiętacie, dodatkowo macie jeszcze kod Andziaks, link w opisie. Wczoraj zakomunikowałam Luce wieczorem, że dzisiaj z rana jemy wspólne śniadanie, bo ostatnio jakoś tak wychodziło, że właśnie albo mieliśmy gości, albo z samego rana odwoziliśmy Charlie i jeździliśmy do restauracji, a brakuje mi takiego wspólnego poranka, przy herbatce, przy szakszuce. Kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, te osoby, które są już z nami od dawna, to jak mieszkaliśmy w centrum Warszawy, to wtedy właśnie praktycznie Codziennie ja robiłam nam takie śniadania i sobie, no może nie codziennie, bo też chodziliśmy po restauracjach, ale jednak często. Często jadaliśmy w domu takie śniadania i to było takie fajne, łączące, więc mówię, dzisiaj z rana nie waż mi się nic jeść na mieście, bo Lukas z samego rana właśnie pojechał na padla, zawieź Charlie, wracasz i jemy w domu. Ciekawe, czy mi w ogóle dzisiaj ta szakszuka wyjdzie, bo zawsze jest tak, że jak czegoś długo nie robię, to później jak pierwszy raz zrobię, to jest dziwne. Luka, chcesz herbatę? Po co ja go pytam? I tak mu zrobię.
Dressing up, fixing my strut. Always prepared, you never know who shows up around the corner. Maybe it's that director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Glitter and it's such a glamour. Wanna impress me, show me real amor. Flower curtains, rose petals on my bed. I'm your sweetheart. Every new day, a new chance for success. The sooner the better, 'cause I'll be the best. But I draw the line at getting undressed, director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director.
Podbiegłam szybko tutaj do stolika, bo ten zapach Blossom jest tak niesamowity. To jest zapach bzu, takich świeżych kwiatów, no zapach wiosny, że jak teraz siedzimy przy stole, to na maksa czuć, prawda, tą świecą, no po prostu
Niesamowity jak ty.
<laughs> niesamowite.
Niesamowity jak ty o poranku w słonecznym dniu.
Kocham, kocham.
Ja ciebie też.
I can sing, I can dance, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director.
Potrzebuję ochotnika na pomocnika. Czy ktoś się zgłasza? Bardzo jest mi potrzebny. Proszę. Nie chowaj się.
A co robimy?
Musimy w końcu zrobić to palenisko.
No.
Bo ja cały czas po prostu nie mogę tego przeżyć, że te poduchy przyszły, a one leżą w garażu.
No ale mówiłaś, że na początek te poduchy przyszły inne?
Tak, przyszły inne, to nie był ten materiał, to był taki materiał jachtowy, którym chyba jachty można <laughs> przykrywać, bo był taki twardy, więc w ogóle teraz, ja wam to pokażę, mamy w garażu, pół garażu jest w poduchach do paleniska. To palenisko w ogóle jest bardzo duże, więc no coś z tamtymi zrobimy, ale przyszły ogólnie nowe. I te są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Czemu nie działa to duże światło tutaj? Halo! Coś, nie wiem, coś, może korki poszły. No dobrze, to jak zwykle nasz garażowy pierdzielnik. Tutaj są te poduchy do paleniska, które no nie są takie, jak chcieliśmy, żeby były. A tutaj są te dobre. Także musimy to wszystko rozpakować, ułożyć i sprawdzić po prostu, czy one dobrze pasują, czy one wchodzą, jak to wygląda. Bo materiał jest naprawdę cudowny, w ogóle woda spokojnie może sobie potem ściekać, nic nie wchłania. No w ogóle jest bardzo miękka ta poducha, gruba. No muszę przyznać naprawdę, że tutaj Wiola się spisała z tym i wygląda to świetnie, także musimy przymierzyć, jak to wygląda w palenisku. I dlatego potrzebuję pomocnika, mój drogi, bo
Dawaj, zdążył. Bo?
nie dam rady sama tego dźwigać. Ja ciężarna, z brzuszkiem już dużym. Pyk. Do pracy, rodacy. Plan jest taki, że wyniesiesz te poduszki na zewnątrz i tam po prostu je rozetniemy i tam je rozłożymy.
Mhm.
Na razie je wyniesiesz.
No dobra. A nie najpierw odkurzę?
Weźmiemy odkurzacz.
Najpierw odkurzę.
Dobra.
No.
Kupiliśmy ostatnio taki odkurzacz do odkurzania liści, do wciągania i chyba rozwiewywania, tak?
Mhm. I co?
Kupiliśmy go miesiąc temu i nie użyliśmy jeszcze.
A dlaczego kupiliśmy miesiąc temu?
No bo coś mieliśmy zrobić, coś chcieliśmy posprzątać chyba, nie wiem, na placu zabaw, ale w końcu Rafał nam posprzątał.
Mieliśmy to zrobić miesiąc temu.
Czy ja mam udawać, że chcę ci pomóc, czy sam to zrobisz?
A, już coś innego.
Nie wydaje się być ciężkie, nie? Prosta instrukcja. Ej, a do tego powinien być chyba jeszcze taki, o jest, widzisz? Worek. Bo jak nie będziemy chcieli rozdmuchiwać, to jest... Gdzie on jest? O, i wiesz, co jeszcze mógłbyś zapiąć, żebyśmy mieli? <laughs> Taki pas przez ciało, żeby nosić go sobie tak na... No zobacz, jak pan ma fajnie.
No fajny, fajny.
O, to praktycznie każdy to ma na sobie.
Przecież pamiętam, jak w sklepie był, jak wyglądał.
Better get the sheriff, something's going down. Five crazy cowboys heading into town.
Muszę cię pochwalić, bo jesteś coraz lepszy w tych wszystkich domowych rzeczach. W sekundę złożył.
Co? Już wymyśliłem po karszerze nową zabawę z Charlie.
No jaką? Dmuchanie? Nie.
To jest wciąganie teraz. Dobra, mały fuck up. Gotowa? Na efekt Marilyn Monroe?
Jezu, jak to łaskocze!
Gdzie?
Dobre jest ciśnienie. <laughs> No, w tym sprzęcie, że mocno dmucha.
One's got funny looking boots and a hat way too big. That crazy cowboy, he's riding on a pig. Better get the sheriff, something's going down. Five crazy cowboys heading into town.
Mała przerwa w pracy. Zamówiłam nam już jakąś chwilę temu tajskie jedzenie z restauracji Tasty. Jest prawda, że przepyszne i tak się cieszę, że nam tutaj do domu dowożą, ale to odkryłam niedawno.
Ja dzisiaj to danie odkryłem. No ja będę chyba tylko to zamawiał.
Ciekawe.
Może nie wygląda jakoś fenomenalnie, ale jest tak jakby czuć, że zdrowe. Wiesz, o co chodzi? Że mało przerabiane, mało coś, kurczak, poszarpany jakiś z udka, ryż i te wszystkie sosy, które dodałem. Czosnek, jakiś tam imbir.
Pycha.
Pyszne.
Aż od razu idzie na wspomnienia nasza Tajlandia, co?
Mhm.
Ja zamówiłam klasycznie sobie pad thaia. Luka już tam liście usunął, więc zaraz jeszcze umyjemy to palenisko.
Jeszcze trochę, jeszcze z 10 minut bym to porobił, tylko że akumulator padł, nie?
Ale najlepiej jest w ogóle z kąta do kąta po prostu przerzucać te liście i później odkurzać, nie?
Tak.
No więc trochę to jest czasochłonne, ale mamy czas jeszcze chwilę do Charlie, więc tak sobie dzisiaj postanowiliśmy, że mamy randkę na ogrodzie <laughs> i ogarniamy palenisko, tak.
Roboczą randkę. Dobrze będzie. Tam będzie bardzo pocięte.
To nic.
<laughs> Masz krople na czole, co?
<laughs> Weź mi też.
Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy. Dressing up, fixing my strut. Always prepared, you never know who shows up around the corner. Maybe it's that director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Glitter and a touch of glamour. Wanna impress me, show me.
Zastanawiam się, w którą stronę to ułożyć, bo są krótkie poduszki i są długie. I jak to w ogóle jest na projekcie?
Że krótkie są w środku, czy...
Zaraz ci powiem.
Bo to wiesz, ja sobie tak mogę przekładać i przekładać, a to mi potrwa <laughs> godzinę.
Zaraz ci powiem. Poczekaj. Poczekaj, zaraz ci powiem, zaraz ci powiem. Tam są faktycznie takie
A gdzie mi wysyłasz to zdjęcie? Na...
na Instagramie.
Dobra.
Poszło. I to jest tak jakby widok, to jest jeden boczek. I zobacz, te długie są po bokach, te króciutkie są na nogach jakby.
A widzę, okej. Wiola jest cała po prostu w ekscytacji. <gasps> Boże, już się nie mogę doczekać. Dobra, dobra, to wysyłaj zaraz zdjęcie, bo chcemy, żeby to wszystko było, wiecie, tak idealnie.
Flower curtains, rose petals on my bed. I'm your sweetheart. Every new day, a new chance for success. The sooner the better, 'cause I'll be the best. But I draw the line at getting undressed. Director.
Poukładałam wszystkie poduchy i mamy efekt końcowy. Tak długo czekałam na to palenisko. Od razu zobaczcie, jak jest przytulnie, tak ciepło, miło. Tutaj z jednej, jak i z drugiej strony będą tace, na których będzie można postawić albo jakiś lampion, albo drineczkę, jak ktoś będzie tutaj siedział. Na razie rzuciłam sobie tak po prostu luźno te poduchy, więc to jeszcze tam, wiecie, można sobie poukładać lepiej. Tutaj do paleniska przyjdzie drewno, więc ładnie też sobie poukładam wszystko z każdej strony, bo mamy takie wnęki.
Nothing is undoable. I cannot make it easier. If I could only slip through time, make my present bearable. If I could go back there and take you in my arms, tell you how I really felt.
Charlie wróciła z przedszkola i powiedziała, że bardzo chce ze mną nagrać, jak otwieram pudełka. Bo kim my jesteśmy, Charlie? Co ty ostatnio powiedziałaś koleżance, że kim my jesteśmy?
Youtuberkami.
YouTuberami. Myślałam, że się posikam po prostu. Wiesz, ludzie sobie z nami robią zdjęcia, bo my jesteśmy YouTuberami. Nie?
Bo ostatnio Celina wiedziała.
I ty chciałaś wytłumaczyć, dlaczego ludzie sobie robią zdjęcia z mamą, tak? No bardzo dobrze wytłumaczyłaś. Jak ostatnio robiłam...
A wiesz, jak moja druga koleżanka mówi na panie?
No? Jak?
Ciocia.
Na pani w przedszkolu? No bo niektórzy tak mówią.
Jedna, jedna.
A twoja koleżanka też na mnie mówi ciocia. Jak ostatnio robiłam zamówienie z H&M-u z ubraniami ciążowymi, to <laughs> później jeszcze siedziałam wieczorem i zrobiłam sobie zamówienie z rzeczami do domu. Co jakiś czas sprawdzam sobie zawsze nowości albo tam dla dzieci co się pojawia, bo to już takie moje uzależnienie.
Wow! <gasps> Zobacz, jaki piękny wazon.
To dla mnie. To dla mnie.
Chcesz taki do pokoju? Mogę ci taki zamówić. Zamówiłam taki wazon, bo uważam, że przepięknie pasuje. Czy to w ogóle widać? <laughs> Przepięknie pasuje do nas do domu i...
Do henderzu.
Do czego?
Do henderzu.
Do handerzu? Co to jest handerz?
Mandat. Mandat. Henderz to mandat.
Do mandatu. Okej, mandat to mandat. I proszę się nie bawić nożyczkami. I teraz sobie te wazony chyba wystawię na zewnątrz, bo to ładnie będzie wyglądało na...
Na moje urodziny.
Tak, na stole. A później jak już będzie jesień, zima, no to będą one ze mną w domu.
Ktoś nagrał TikToka o tym, że oszukuje ludzi.
No. Że ty oszukujesz ludzi?
Tak, że wcale nie wstaje o 5:00. Bo...
Wstaję o 5:00, przysięgam wam, codziennie z rana teraz.
Ale nie, bo... Dobra, nie o to chodzi.
Ale jak to się może tak powiedzieć, że oszukujesz?
Bo jak robię kawę o 7:00, czy tam o ten, to jest tam 16, czy tam któraś, nie pamiętam już. A na zegarku, jak kończę grać, też jest jakaś 15 czy 16.
A, czyli że pomylone godziny, ale na przykład ja wczoraj...
No jesteśmy ignorantami.
Ale to my jesteśmy ignorantami.
W całym domu mamy przestawione zegarki, rozumiesz?
Tak, wczoraj ja się zorientowałam na laptopie, że jest godzina...
Mogę to i to?
Może, że jest godzina 6 rano, a było popołudnie i nie mogłam przez to w ogóle się połączyć z internetem i musiałam skonfigurować zegarek w laptopie, <laughs> żeby poszło.
Kwiateczka. Bo to są moje włosy.
Nie, ale uwierzcie mi, że on wstaje codziennie z rana, jedzie na padla, wraca i wtedy my się budzimy z Charlie, nie? Czasami nawet taty nie ma jeszcze, jak my wstajemy, co?
To wszystko kłamstwo! <laughs> Jeszcze ostatni slajd na tym TikToku jest: nie wierzcie we wszystko, patologia. <laughs>
My akurat naprawdę wam tak jak na dłoni wszystko dajemy, nie? Całe życie nasze, może nie całe, ale większość.
Ale śmieszy mnie to, jak na przykład ludzie, nie?
To jest mój tasak.
Piękne!
Ładne?
Tak, piękne.
A to jest...
Jadę, buzi.
A wiesz, co ja umiem, tata? Ja umiem, wyinteresowaliśmy się z Nowego Jorku tumu.
Wiesz, gdzie tata jedzie?
Z nowego tłumu, New Yorku. Dawaj buzi.
Wyinteresowaliśmy się z nowego tumu.
Wyentuzjazmowaliśmy się.
Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu. Lojalna, Jola, Jola, lojalna. Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu. Kapito.
Wyinteresowaliśmy się z Nowego Jorku tumu.
Lojalna, Jola, Jola, lojalna. Na wyścigach wyścigowych, wyścigówka wyścigowa, wyścigowa, wyścigówka.
Zobaczcie, co ja wynalazłam. Taką zastawę białą z czarnym paskiem. Ja w ogóle lubię czarne pasy, biało-czarne albo właśnie takie lamówki na pościeli. Nawet teraz mamy pościel z taką czarną lamówką. A to nawet jak pokazywałam wam collagen wcześniej, to mogliście zobaczyć. No i takie oto, zobaczcie, świetne miseczki dorwałam na H&M-ie.
Do zestawu są też talerze i myślałam, że mi się nie będą może podobały duże talerze, ale teraz się zastanawiam nad tym bardzo mocno. Dla mojego męża, proszę bardzo, na espresso, dla gości. W ogóle te miseczki, kubeczki to naprawdę jakieś grosze kosztowały. Zamówiłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich kieliszków, kubeczków na jajka srebrnych. Ja lubię w ogóle takie srebrne dodatki, stalowe, metalowe, zawsze to tak ładnie i elegancko wygląda. Trochę mi się kojarzy z takim hotelowym klimatem i nawet na zdjęciach właśnie, jak były te rzeczy przedstawione, to też były w takim klimacie hotelowym, także zamówiłam z 6 takich kieliszków na jajka. A to cóż to takiego? A, no i zobaczcie, jak w ogóle to pięknie razem pasuje. To jest taki półmisek z homarem. Tak sobie pomyślałam, że fajnie to wygląda, żeby wyłożyć różne rzeczy, a ja zawsze jak są goście, to wykładam przeróżne rzeczy na talerze, więc nawet teraz na ogród taki ogrodowy, klimatyczny półmisek z homarem. I takich półmisków wzięłam 3, bo stwierdziłam, że mamy długi stół i nawet jak robimy grilla i wykładam jakieś, nie wiem, pomidorki, cokolwiek, to robię zawsze razy 3, bo jest taki długi stół, że każdy by nie sięgnął. Ale ja lubię takie rzeczy do domu. Kolejny półmisek. Charlie, zobacz, jaki talerz z homarem.
Oparem?
Homar. To jest homar. Jadłaś nieraz. Pamiętasz? Trzeci talerz. To jest fajne, bo ja już sobie pomyślałam o filmach jesiennych i w ogóle o filmach o dniach jesiennych i o świątecznych, zimowych dniach i wymyśliłam
A to jest dla Dzidziusia, a to dla mnie.
krzesełko. Pomyślałaś o dzidziusiu? O!
Tak. To dla Dzidziusia.
Ja mam wspaniałe dziecko.
Obok mnie, żeby się nie bało.
Jak będę miała już wtedy bardzo duży brzuch, to <laughs> będę sobie rozkładać do łóżka taką tacę i już widzę to, że z rana puszczam sobie film świąteczny, jem, przysypiam, jem. <laughs> No tak mi się spodobała ta taca. Mieliśmy kiedyś taką tacę w ogóle chyba do łóżka, ale właśnie tą znalazłam na H&M, jest takiego fajnego, naprawdę porządnego drewna i jakoś tak mi się spodobała. Możliwe, że zamówię jeszcze drugą taką i namówię mojego męża i kiedyś nam zrobię taką randkę z rana w łóżku. <laughs> I jeszcze zamówiłam noże do masła, bo zawsze jak stół wykładam, to kładę zwykłe noże, a te są takie, takich nie mamy.
Pokaż. Ale mamy już takie. Ale mamy jednego.
Ale nie taki, inny, taki malutki, króciutki. A te są takie ładne, eleganckie, też takie hotelowe, więc przy talerzyku z jednej, z drugiej strony będą sobie przy maśle takie leżały.
Koniec holu zakupowego. Dzisiaj nagrywałam tego vloga i na bieżąco dzisiaj przez cały dzień sobie tak domontowywałam, więc zaraz Wam wrzucam, więc jak oglądacie dzisiaj tego vloga, to jest on z dzisiejszego dnia, dlatego kończę, żeby Wam zaraz szybko go wrzucić i zabieram się do spędzania czasu z moją córeczką, bo obiecałam komuś filmowy wieczór, bo jak tata często nas gdzieś, to znaczy nie opuszcza nas często, <laughs> ale jak gdzieś tam jedzie, prawda, czy z wujkami, czy tak jak dzisiaj na mecz, to my wtedy sobie włączamy film, jemy popcorn, jemy słodycze i jest fajnie. Taki dzisiaj mamy plan?
Mama, ten mniejszy jest dla dzidziusia.
Dla dzidziusia, wszystko dla dzidziusia.
A mój
Ona wszystko dla dzidziusia robi.
większy jest dla mnie.
Tak. Idziemy zaraz na wieczór filmowy.
Tak, a tutaj można położyć, zobacz, chodź. To jest dla nas fotel. I tu nigdzie się mogę się manara.
Aha. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Co?
Nigdzie się mogę się manara.
To taty kwestia, nie? Mam nadzieję, że miło z nami spędziliście dzisiaj dzień i widzimy się.
A jak ty masz? Jak ty mówisz na zakończenie?
Zawsze mówię dziękuję, kochani, za wspólny dzień razem, albo dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa! I macham wtedy do ekranu i daję buziaczka. <laughs>